Proste kroki taneczne, kombinacje ruchów i motywująca muzyka. To nie tylko świetna impreza, to przede wszystkim zajęcia fitness, bo to zumba, która porywa do zabawy, mówi lubelska instruktorka Agnieszka Adamczewska.
Zumba, no to ma być taki skrót, który ma nam się kojarzyć właśnie z tańcem, który nam ma się kojarzyć z fitnessem, bo to jest właśnie dokładnie to, połączenie tańca z fitnessem do muzyki latynoamerykańskiej. Porywający trening, polecam dla każdego, kto chciałby jednocześnie się um, zabawić, prawda, i, i żeby ten czas szybko nam zleciał.
Niektóre panie boją się jakichś skomplikowanych układów choreograficznych. Tego nie ma na tradycyjnym aerobiku. Czy tutaj właśnie takie skomplikowane układy są, czy nie?
Może to wyglądać, patrząc z boku, że te układy są niełatwe. Natomiast zupełnie powiedziałabym, że to jest na odwrót, dlatego że ćwiczenia, które tu wykonuję, one się powtarzają. Każda piosenka złożona jest powiedzmy z czterech części i one się powtarzają, także to naprawdę są bardzo proste kroki. Wiadomo, że jak przyjdziemy pierwszy raz, to będziemy troszkę się mylić, no to jest rzecz naturalna, ale też utwory, które są na zajęciach, staram się, żeby powtarzały się, żeby nowości były wprowadzane tak sukcesywnie, powoli, prawda, żeby panie się nie zrażały i też wiedziały, że jak najbardziej radzą sobie na tych zajęciach.
Na takich tradycyjnych zajęciach aerobowych jest najpierw rozgrzewka, potem jest ta obowiązkowa część w leżeniu, czyli yy, nazwijmy to w skrócie wszelkiego rodzaju brzuszki. Czy tutaj też jest taki jasny podział?
Ogólnie tańczymy. Natomiast schemat no, jest podobny, bo zaczynamy od rozgrzewki, wiadomo, ciało trzeba przygotować do dość dużego wysiłku, ponieważ tutaj tracimy bardzo wiele kalorii. To są dość intensywne ćwiczenia, aczkolwiek <laughs> podkreślam, bardzo przyjemne i wesołe. Później jest faktycznie część, w której staramy się no, zgubić dużo kalorii, czyli są kawałki, które są dość intensywne, szybkie, potem troszeczkę zwalniamy, potem znowu są szybkie, prawda? No, cały trening jest logicznie ułożony i nastawiony no właśnie na spalanie kalorii i zakończony jest łagodnością, prawda? Czyli musimy jakby sprowadzić siebie na ziemię, czyli przejść do normalności.
Czy to znaczy, że zumba jest bardziej efektywna dla tych, którym zależy przede wszystkim na spalaniu kalorii, na odchudzeniu się?
Zdecydowanie tak, to są bardzo intensywne ćwiczenia, które przede wszystkim skierowane są na gubienie kalorii i na gubienie kilogramów.
A czy one są bardziej narażające stawy, mam na myśli kolana czy kręgosłup, na jakieś przeciążenia?
Jeżeli jest dużo utworów, które są skoczne, to zawsze możemy wykonywać je w dwojaki sposób, prawda? Można elementy powtarzać skacząc, ale można też w chodzie to robić, więc tak naprawdę to My same możemy ocenić, na ile nasze ciało nam pozwala, prawda? Na ile organizm nam pozwoli. Także musimy same to wyważyć.
Jeszcze chciałam wrócić do bardzo prozaicznej rzeczy przy zumbie, no bo na aerobik wiemy, jak się ubrać. Na zumbę takie same buty, taki sam dres?
Dokładnie. Oczywiście możemy pobawić się modą. Ja jako stylistka jak najbardziej do tego zachęcam. Można tu zaszaleć, prawda? Ja osobiście uwielbiam spódniczki, ale y, jeśli chodzi o, o to, co jest najistotniejsze, jeśli chodzi o zumbę, to na pewno obuwie i na to zawsze zwracam uwagę. To, to musi być po prostu but dopasowany do fitnessu, po prostu but do fitnessu. Zumba to jest połączenie fitnessu z tańcem.
W ostatnich latach zumba spowodowała niemal rewolucję. Powstała koncepcja fitness.